Cześć i czołem, witam was. Jakim cudem? Cześć i czołem, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem Battlefield 3, tak, Battlefield 3, długo oczekiwana snajperka, fuck off. <laughs> Długo oczekiwana snajperka, może nam się uda zbiec? Na hardcora. Nie, nie. Dobra, przeżyliśmy. Długo oczekiwana snajperka, tak, JNG 90. Dobrze usłyszeliście, JNG 90, nie wiem, czy ta snajperka jest dobrą snajperką, czy może... No to fuck. Czy może też słabą. Nie wiem, trudno powiedzieć. Z tego, co się orientuję, jest ona dość dobrą bronią. Kurde, gdzie on siedzi? Chodź, chodź, panowie. Tak, o czym mówiliśmy? Gramy snajperem oczywiście. Ups, ups, ups. Gramy snajperem oczywiście JNG 90. Jak wspominałem, nie orientuję się dobrze, czy to jest dobra broń, czy nie. Oczywiście wiem, że zamek dwutaktowy nie jest aż tak dobry. Dlaczego? Ponieważ bardzo długo się go przeładowuje. Może nie aż tak długo, ale no w porównaniu z innymi snajperkami. Kurde, skąd oni strzelają? Ale w porównaniu z innymi snajperkami, no niestety dość wolno. <clears throat> Tak jak obiecywałem już tam od kilku odcinków, będę nagrywał z Battlefielda trójki. Dokładnie będę grał w grę. What the fuck, się zaklinowałem. Będę grał w grę, mianowicie, może trochę tutaj po chamsku się zachowałem, gdzie mi tam celujesz ty. Granie. Ups, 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 ups. Granie i gadanie w tle. No nie. <clears throat> Granie i gadanie w tle nie wychodzi mi zbytnio dobrze. Dlaczego? Ponieważ jestem skupiony na grze, a nie na <laughs> rozmowie z wami. Bo przeważnie, gdy gram, siedzę cicho, do nikogo się nie odzywam. I tak to jedynie czasami tam do brata, kiedy <laughs> Widzieliście to? <laughs> To było dobry fail. <laughs> Trochę ogarnięci gracze tu chyba nie grają. <laughs> No nie, a ten znowu. <laughs> Kolejny. Sekundka, dajcie mi chwilę. Where are you, ty? Chciałeś mi znowu wypalić soczewki. <laughs> Nie. Ja nie mogę zrozumieć tej gry. Taka ona jest fajna, <laughs> że po prostu I love it. Muszę uciec stąd, bo tutaj będzie kiepsko. Tak, dzisiaj wyłączają u nas co chwilę prąd, panowie. No what the f... Mhm. Już po mnie. Mhm. O Jezu. <laughs> To było najlepsze. Ale nie, no tutaj z tego, co się orientuję, popatrzę na czat. Tutaj ktoś pisze, że ktoś tam siedzi z kolesiem i... Noża. A kurde. To było dobre, mogłem już... Nie ten. Przekombinowałem za bardzo. No panowie, panowie! No. Kurde, co tu się dzieje? Jaka rzeź. Co tam? O czym mówiliśmy? Nie wiem, o czym mówiliśmy, zapomniałem, ale spokojnie, jestem sobą, ale to, co pamiętam, raczej nie to, co pamiętam. Wyłączaj... Nie! Auć. Ora, damy już ci forgive. Ciesz się. Nie z tego, co się orientuję, nie mogę dokończyć zdania. Jest tutaj co chwilę... Kurde, się skupiłem na tych literkach. Co chwilę panowie, czy tam panie, co chwilę nam wyłączają prąd. Kurczę, ja mieszkam akurat na wsi. Na wsi, takim w małym miasteczku i takie tutaj zadupie jest, że aż szkoda gadać. No nie. Że aż szkoda gadać. Naprawdę, tutaj ta czasami jak wyłączą prąd, to nie chcą go włączyć skurczysyny przez... O kurde, popatrzcie na mapę, co tam się dzieje. No, pokaż się, gdzie mi tam strzelasz. Tutaj się położymy, myślę, że tu będzie dobre miejsce. Kurde, ja go zabiłem czy nie? Polacy.
<clears throat> Trzeba podziękować. Jezus. Podziękowałem i <laughs> możemy grać. Patrzcie, co tu się dzieje. Co tu się dzieje, panowie? Czekajcie, tutaj ktoś na górze kampi, nie? Jezus. Panowie, wiać, wiać, wiać. Odwrót, odwrót chyba. Dobra. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Dobrze, panowie, tak trzymać, tak trzymać. Gramy... <clears throat> Nie trafiłem. Gramy już po mnie. Gramy 145 ticketsów, kurde, gdyby nie ściana. Uwaga, tu wyjdzie. O nie. <laughs> Nie miałem innego wyboru. Chciałem zaryzykować, ale nie wyszło. Gramy tutaj chyba 145 ticketsów. O ile się nie mylę, nie będzie to długi meczyk. Krótki dla przyjemności. Ze snajpereczką. Ja i moja kochana. <laughs> Jest poniedziałek. Poniedziałek. Rano kosił ojciec siano. Kurde, nie wiedziałem, do kogo celować. Jest, co tam mówiliśmy? Jest tak, poniedziałek, jest wieczór, późny wieczór. Ja sobie nagrywam dla przyjemności, bo dzisiaj dobrego humoru to ja nie miałem. Ale zawsze mi właśnie nagrywanie poprawia humor. Patrzcie, to tu się będzie... Jezu. <laughs> Jezus, nie widziałem go. O, właśnie tak, widzieliście prawy górny róg, nieśmiertelniki. Tak, nieśmiertelniki, nowe nieśmiertelniki do Battlefielda. Kurde, nie trafiłem. Nie będę go gonił, ponieważ tutaj mogę zrobić małą rzeź. A tak to miałem ryzyko, że było ryzyko, zaistniało małe ryzyko, że on mógł mieć... Nie trafiłem. On mógł mieć shotguna. Już tak zabawnie by nie było. Tak, Battlefield 3. Zakochałem się po prostu w tej grze. Ja bardzo lubię tą grę. Nie wiem jak wy, ale akurat mi ta gra bardzo, ale to bardzo się podoba. Wychodzi nowy dodatek. Niedługo oczywiście ja posiadam premium, więc będę go dzierżył w marcu, tak chyba bodajże w marcu. On wychodzi i to będzie się nazywał Battlefield 3 Ostatnie starcie. Jakoś tak. Nie wiem, może się mylę, ale nie jestem pewny. I tak, tutaj to będzie niesamowita mapa. Mapy nie będą niesamowite.
Między innymi właśnie dodadzą motory, tam chyba motory, czy tam motocykl. Jezus! Tam chyba tak, nie trafiłem. Motocykl, czy tam motor, nie, motor, tak, motor. Motor. I <clears throat> co w tym będzie fajne? No oczywiście nowy tryb Capture Flag, czyli po angielsku co to znaczy? Na pewno już wiecie, czyli przejmowanie flagi i to będzie właśnie super. Z tego co widziałem, jak nie macie Battlefielda, możecie sobie tam wpisać trailer The End, tak, The End, nie wiem jak to tam się czyta, do Battlefielda trójki, to jest niesamowita gra. Mówię wam po prostu, to jest takie świetne, że naprawdę. Dzisiaj mam dobry dzień, więc dobrze, da, masz forgive. Może to jakoś odegrają się na mnie, jak ja kogoś przez przypadek zabiję. Jezus, patrzcie, co tu się dzieje. Każeś, ile tutaj? 16. 16 graczy gra chyba tak. Tutaj nie wiem, ktoś kampi, czy co on tam robi. Bo tutaj ten koleś dość często mnie zabija. Gdzieś on tutaj chyba sobie siedzi, znalazł sobie miejsce. Tego nie przewidziałem. Jak widzicie, moja taktyka jest podobna do taktyk innych graczy. Mianowicie nie kampienie, tylko bieganie z miejsca na miejsce. Tak, ja nie lubię kampić tam kampienie. Co nam daje kampienie? Zabicie z czterech wrogów, nie wiem, na 10 minut. Ale no, to zabicie tych wrogów na 10 minut, no to tak, łazisz, łazisz, łazisz. Raczej nie łazisz, kurde. Stoisz, stoisz w jednym miejscu i to już później nudne troszeczkę mi się staje. A, nie wyczaił. Nudne się to troszeczkę staje, no i nie jest aż to tak fajne. Może dla innych jest, ponieważ mogą sobie tam jakieś killstreaki nabijać, jak ktoś będzie biegł obok kogoś, ale no już nie jest tak fajnie, jak będzie grupka jakaś tam pięcioosobowa. Dlatego też, jak widzieliście dużo sytuacji, ja biegam. Biegam wszędzie, wszystko. Tutaj patrzę, <laughs> gdzie i jak i strzelam. Po prostu biegam tak jak z karabinem szturmowym, przypuśćmy. No i to mnie bardzo satysfakcjonuje, ponieważ wrogowie padają na jeden strzał. Może tutaj jakaś sytuacja się znajdzie. Tutaj chyba nie, bo już wszyscy nie żyją, ale tam widzę kogoś. O ile mnie ten koleś nie zabije.
Ja kocham tą grę za swoją realistyczność. Już trochę tam komplementów jej dam. Niech się twórcy cieszą. Tak, niech się twórcy dzieją. Zaraz koniec gry jest. Jak tam stoimy, nie jest źle. 33-21. I mam nadzieję, że to wygramy. Chyba w sumie powinniśmy wygrać. Nie wiem, co ja tutaj odpierdzieliłem. No i wygraliśmy. Dziękuję wam za obejrzenie. Tutaj jeszcze się podelektujmy moimi statystykami. <laughs> Statystykami. Nie, nie są to aż tak dobre statystyki. No ale zawsze coś. Mam nadzieję, że wam się ten meczyk spodobał. Kolejny raz uszliśmy z niego zwycięsko. Tak. No więc ja będę tu powoli kończył, bo zaraz mi pewnie zapewne prąd wyłączą, a już tak pięknie jest, to nie chcę tego psuć. Więc no, trzymajcie się. Trzymajcie się. Nie wiem, jak było po chińsku, ale nie, zapomniałem. Dobrze. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!